Słuchajcie, już w internecie chodzą produkcje takich właśnie przyłbic, to mniej więcej tak wygląda. Zobaczcie, najważniejsze, że chronimy sobie naszą twarz, buziaczka. Fajnie dolega. Ok? I z takiej teczki możecie takie coś wyprodukować. No słuchajcie, teraz musimy ciąć tą część nieprzezroczystą, tak? Tu mamy blaszkę, delikatnie sobie ją układamy, tą blaszkę, tak żeby się nam fajnie ułożyło. I robimy z tego takie centymetrowe, ile? 4, 3 paski. 3, 4 paski, 4 paski. Wiemy, takiej grubości. Słuchajcie, mamy 4 paski. Dwa paski robimy, ucinamy po 1,5 cm z każdego boku. Na przykład. Ciach, ciach. Mamy dwa paski. I uwaga, z jednej strony łapiemy zszywaczem do samej krawędzi. Z drugiej strony to samo. Wtedy nam się tak fajnie ona już układa. I spod spodu to samo. I spod spodu to samo. Okay, teraz zostały nam dwa długie paski. Możecie ich na razie nie ucinać. Przymocowujemy je teraz od wewnętrznej strony. Też oczywiście przymocowujemy właśnie sobie. Chyba że macie, słuchajcie, gumkę. To możecie od razu gumkę, wtedy będzie elastycznie dopasowana od razu. Bo ja wykorzystuję oczywiście całą teczkę, tak? Możecie gumkę. Łączycie paski, ale warto dostosować. Jakbyście mieli gumkę, to od razu można założyć. Dostosować do siebie. Łapiemy, zdejmujemy, zszywamy. Obcinamy sobie końcówki, żeby to nie było, to jest zbędne. Zakładamy i jesteśmy zabezpieczeni.